W dzisiejszym filmie omówię i zademonstruję, jak grać hybrydami. Zapraszam. A więc dziś zajmiemy się grą hybrydami. Słuchajcie, hybryda to nic innego jak połączenie żelaza z woodem. I teraz ten kij przez swoją budowę daje nam większą wybaczalność oraz przez to, że ma taką masę, to pozwala nam uderzać piłkę wyżej bez wkładania większej siły. Jeżeli widzieliście mój film odnośnie żelaz, zwróćcie uwagę, że to żelazo jest dość trudnym kijem do uderzenia, ale przy aplikacji fundamentów, które do tej pory się nauczyliśmy, wcale to nie musi być takie trudne. Ten kij został zaprojektowany właśnie po to, żeby wymienić te długie żelaza. Teraz omówię, jak powinniśmy się tutaj do tej hybrydy ustawić, czyli fundamenty gry tym kijem. Zasadnicza rzecz, o której mówimy od samego początku, to jest pozycja piłki. Ona zostaje niezmienna. Teraz, co się zmieni, to pozycja mojego ciała. W jaki sposób? Zwróćcie uwagę z pozycji tutaj bocznej. Jeżeli ja tutaj chwycę ten kij niżej i teraz zakładam, załóżmy, że to jest żelazna dziewiątka. Popatrzcie, jak jestem tutaj pochylony do tego kija. I teraz, kiedy wykonam backswing, jest to backswing stosunkowo na dosyć pionowej płaszczyźnie zamachu. Teraz, jeżeli wrócę do ustawienia do tego kija, zwróćcie uwagę, że moje ciało się bardziej wyprostowało. Ja nadal rotuję wokół kręgosłupa i ta płaszczyzna zamachu w porównaniu do tej właśnie żelaznej dziewiątki, zwróćcie uwagę, jest bardziej płaska, co spowoduje, że będziemy mieć bardziej płaski kąt natarcia. Czyli błąd, jaki ja widzę bardzo często, to jest to, że zawodnicy starają się szukać tej pozycji, którą mają w żelazach i unoszą te ręce do góry, co powoduje mniejszą powtarzalność tego swingu, co powoduje, że wchodzą w te uderzenia zbyt pionowo i ta piłka leci nisko i nie uzyskuje odległości, jaką oni chcą. Także słuchajcie, rotujemy wokół kręgosłupa według naszego ustawienia, więc jeżeli jestem pochylony bardziej, płaszczyzna będzie bardziej pionowa. Jeszcze jeżeli jestem wyprostowany troszeczkę, płaszczyzna będzie bardziej płaska i dlatego właśnie progresywnie idąc od krótkich żelaz do dłuższych kijów, my się prostujemy, dlatego żeby tutaj też wypłaszczamy tą płaszczyznę zamachu. I teraz mając właśnie to tutaj w zamyśle, wchodząc w pozycję wyjściową, ja nic nie zmieniam. Nadal pozostaje tak jak przy wszystkich kijach, jakie omówiliśmy do tej pory. Czyli piłka na lewym uchu, uchwyt neutralny. Ja ustawiam się troszeczkę szerzej dla balansu, stabilizacji i zachowuję tutaj pełną mobilność. I teraz z tego miejsca wykonuję pełen ruch. Zwróćcie uwagę, już na płaszczyźnie troszeczkę bardziej wypłaszczonej i przejście jest dokładnie tak samo. Ja wychodzę tutaj do góry z pełnym przejściem na lewą nogę, czyli zachowujemy wszystkie elementy, te, które omówiliśmy wcześniej. Pozwólcie, że właśnie teraz to zademonstruję podczas tutaj swingu. Teraz chciałbym, abyście zwrócili uwagę na trajektorię lotu piłki. Zwróćcie uwagę, jak wysoko ta piłka poleciała. Nie starałem się jej uderzyć w górę. Ta piłka poprzez to, że została czysto trafiona tym kijem, ona sama poszła wysoko w górę. I teraz zwróćcie uwagę, płaszczyzna zamachu jest tutaj neutralna i wszystkie parametry tutaj weszły praktycznie w bardzo dobre uderzenie. Także na to chciałbym, abyście zwrócili uwagę, że wykonujemy swing taki, jaki znamy, rotujemy wokół naszego kręgosłupa i musimy zaufać temu procesowi. Reasumując, jak mogliście zauważyć podczas tego swingu, nie wkładałem w to zbyt dużej siły i rezultat był naprawdę dobry. Aplikując te elementy, o których tutaj mówiliśmy, naprawdę będziecie w stanie uderzać tymi kijami na dużo większe odległości niż długimi żelazami. Także jeżeli macie jakiś problem z grą długimi żelazami, zastanówcie się, czy taka zmiana nie byłaby dla Was lepsza. Jeśli ten film Ci się podobał, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i rozsyłaj te filmy do swoich znajomych, tak aby jak największa liczba graczy mogła z nich skorzystać. A już w kolejnym filmie omówię grę woodami. Zapraszam. Witam, Piotr Zygier, ZygaGolfAcademy. Witam w moim salonie w Świdnicy pod Wrocławiem, gdzie i Ty możesz nauczyć się bardziej powtarzalnego swingu, wyeliminować błędy lub nauczyć się czegoś nowego, trenując pod moim okiem. Jeśli jesteś zainteresowany, proszę o kontakt. Wszystkie dane będą podane w opisie tego filmu.